Usiądź sobie wygodnie na piętach. Rozprostuj plecy. Możesz sobie wyobrazić, że coś za czubek głowy wyciąga cię do góry. Kręgosłup jest długi, klatka piersiowa otwarta, ramiona rozluźnione. Zamknij na chwilę oczy i zauważ swój oddech. Swobodny, naturalny wdech przez nos. Swobodny, naturalny wydech przez nos. I teraz weź głęboki wdech przez nos. Gdy się skończy, zatrzymaj na końcu. I wydech ustami jak westchnienie ulgi. I jeszcze raz głęboki wdech przez nos. Zatrzymaj na końcu. I wydech ustami, puszczasz całe napięcie i stres. I ostatni raz wdech. Zatrzymaj. I wydech. Wróć do naturalnego oddechu. Delikatnie otwórz oczy. Wyciągnij ręce przed siebie, zapleć palce dłoni, odwróć i przeciągnij się. Łokcie ugięte. Otwórz klatkę piersiową, patrzysz spokojnie przed siebie. Rozluźnij ręce, zrób skręt w lewo. Spójrz też za lewe ramię, skręć też kręgosłup szyjny. I druga strona. I do centrum. Jeszcze raz zapleć dłonie przed sobą, odwróć je i przeciągnij się, ręce daleko za głowę, za linię kręgosłupa. I rozluźnij ręce, połóż je przed sobą, rozszerz nieco kolana, wyciągnij się do przodu. Połóż czoło albo brodę na macie. Pośladki zbliżają się do pięt. Twój oddech jest równy, spokojny. Oddychasz teraz przez nos.
Z kolejnym wdechem spójrz przed siebie i prześlizgnij się na brzuch do pozycji kobry. Dłonie pod barkami, palce dłoni szeroko, grzbiety stóp na macie. Na wdechu podnieś się do nieco wyższej kobry i z wydechem usiądź na piętach, tym razem nie rozszerzaj kolan. I jeszcze raz wdech, kobra. Tutaj zrób wydech, na wdechu wyższa kobra. I wydech, siadasz na piętach. I ostatni raz wdech. Prześlizgujesz się na brzuch do kobry. Tu robisz wydech. Na wdechu nieco prostujesz łokcie. I wydech, siadasz na piętach. Podwiń palce stóp i wejdź do psa z głową w dół. Stopy na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. Kolana mogą być ugięte, zwłaszcza jeśli boli Cię dolny odcinek kręgosłupa. Ale jeśli możesz je wyprostować, to je wyprostuj. Odpychaj się aktywnie od dłoni. I zrób jeszcze pięć oddechów w tej pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Z wdechem pozycja deski. Przesuń ciężar ciała do przodu. Z wydechem ugnij łokcie, połóż kolana i klatkę piersiową na macie. Wdech kobra, wydech usiądź na piętach. I klęk podparty. Ustaw kolana na szerokość bioder, dłonie pod barkami. Na wdechu pozycja krowy, spójrz przed siebie. Wydech kot, zaokrąglij plecy, spójrz na swój pępek. Wdech krowa, kość ogonowa w górę, broda do przodu. Wydech okrągłe plecy kota. I jeszcze raz wdech i wydech. Kręgosłup w neutralnej pozycji, podwiń palce stóp, przejdź do psa z głową w dół, odepchnij się od dłoni, możesz troszkę podejść stopami, przeciągnij się jak pies, który właśnie wstał. I pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Z wdechem pozycja deski, z wydechem powoli ugnij łokcie, połóż kolana, a potem klatkę piersiową, brzuch na macie. Wdech kobra i wydech usiądź na piętach. I przechodzimy dłońmi w lewo Rozciągnij prawy bok tułowia i w prawo. I teraz rozciągnij lewy bok tułowia. I do centrum. Podejdź dłońmi pod barki i usiądź na piętach. Wyciągnij ręce przed siebie, zapleć dłonie, odwróć i przeciągnij się. Poczuj pozycję w barkach. Patrz spokojnie przed siebie. Rozluźnij, skręt w lewo i w drugą stronę. Spójrz też za prawe ramię i do centrum. Połóż dłonie, rozszerz kolana, wyciągnij się do przodu. Spróbuj rozprostować łokcie i położyć albo brodę, albo czoło na macie. Twój kręgosłup jest długi. Poczuj rozciąganie w barkach. Jeżeli nie czujesz, podejdź dłońmi jeszcze trochę do przodu, a pośladki cofnij. Spójrz między kciuki, prześlizgnij się na brzuch. Ustaw pozycję kobry. Zrób wydech. Na wdechu trochę wyższa kobra i z wydechem pies z głową w dół. Zostań w psie na pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kolana miękko na macie. Wdech, pozycja krowy. Wydech, kot. Spójrz na pępek, zaokrąglij grzbiet. Wdech, krowa. Wydech, kot. I jeszcze raz wdech, wklęsłe plecy, kość ogonowa w górę, spójrz przed siebie. Wydech, podwiń miednicę, spójrz na pępek, okrągłe plecy wściekłego kota. I wdech, kręgosłup w neutralnej pozycji. I wydech, pies z głową w dół. Przyciągnij się w psie, zostań na pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Na wdechu postaw prawą stopę między dłońmi. Opuść lewą piętę, wejdź do wojownika pierwszego. Prawe kolano ugięte, dłonie w górze, spójrz na dłonie w górze. Raz, biodra nisko. Dwa, pępek skierowany do przodu. Trzy, cztery i pięć. Odłóż dłonie na matę, wróć do psa z głową w dół i od razu zamień nogi. Teraz lewa stopa między dłońmi, postaw prawą i wyciągnij w górę ręce, biodra opuść. Pępek patrzy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opuść dłonie, wróć do psa z głową w dół. Przyciągnij się w psie. I jeszcze raz postaw prawą stopę między dłońmi. Hmm? Tym razem będzie inaczej. Ciężar ciała na prawą nogę i przesuń lewą nogę do przodu i usiądź. Prawe kolano sobie odłóż do boku. Chwyć za lewą stopę albo za łydkę. Zrób wdech i z wydechem skłon. Pięć oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Do góry. Postaw prawą stopę, postaw lewą stopę. Unieś nieco stopy i kolana. Wyciągnij ręce przed siebie. Jeśli chcesz, wyprostuj nogi do kąta prostego albo wyprostuj je całkiem. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Postaw stopy. Rozsuń je nieco, odpychając się od tyłu. Wejdź sobie do malasany, pozycji girlandy. Łokciami nieco rozewrzyj uda, kolana, plecy proste. Jeżeli trudno Ci postawić pięty, możesz rozszerzyć stopy, może wtedy będzie łatwiej, albo stanąć na palcach.
Połóż dłonie i rozprostuj plecy. Rozprostuj kolana. Chwyć za łokcie. Ustaw stopy równolegle. Rozluźnij całkowicie głowę. Rozluźnij plecy. Pokombinuj z ciężarem ciała, tak żeby nie stać na samych piętach. Nie puść ręce. Zacznij zginać kolana. I teraz prawą stopę wysuń do przodu. Lewe kolano odłóż do boku. Chwyć za łydkę albo za stopę. Zrób wdech. I z wydechem skłon. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. Na wdechu unieś głowę. Postaw lewą stopę. Postaw prawą. Wyciągnij ręce przed siebie i na okrągłych plecach kota powoli zacznij kłaść się na macie. Dłonie ułóż blisko pośladków, rozstaw nieco stopy. Postaraj się, żeby stopy były mniej więcej pod kolanami. I na wdechu unieś biodra w górę. Zapleć palce dłoni. Miednica wysoko. Spokojna twarz. Spokojny oddech przez nos. Opuść plecy. Przytul do siebie prawe kolano. Odstaw prawą stopę, przytul lewe kolano. Odstaw lewą stopę i jeszcze raz unieś się w górę. Zapleć palce dłoni pod plecami, miednica wysoko, biodra wysoko. Odepchnij się od pięt. Unieś jeszcze trochę biodra wyżej i opuść plecy. Przytul sobie lewe kolano do siebie. I przytul prawe. I trzymając cały czas prawe kolano kołyską usiądź i wejdź do siadu skrzyżnego. Połóż dłonie na kolanach, plecy proste, oczy zamknięte. Wyrównaj oddech.
I jeszcze raz głęboki wdech przez nos, tak jak na początku zajęć. Zatrzymaj i wydech ustami, jak westchnienie ulgi. I jeszcze raz wdech przez nos. Nabierz dużo powietrza, na końcu zatrzymaj. I wydech ustami. I ostatni raz głęboki wdech. Zatrzymaj. I wydech ustami. Połóż się na plecach, odpocznij tyle, ile potrzebujesz. Bardzo dziękuję.